Być w tej koalicji, w której jesteście oficjalnie, czy koalicji rządzącej. Mam nadzieję, że prawda do was dotrze i że to się zmieni. Powiem wam, co się będzie działo. Być może będzie tak, że uchwalicie sobie w tej komisji zakaz aborcji, o którym oczywiście nie mówicie, że jest zakazem. Potem poznajemy w Polsce zwolennika zakazu aborcji, że kłamie, że to nie zakaz, że nigdy nie wymówi tego słowa. I do tych wszystkich tchórzy, którzy zamiast słowa zakaz używają wszystkich innych, mówię odwagi. Nie lękajcie się. Biblijnie może to zrozumiecie. Nie lękajcie się. Jeżeli jesteście zwolennikami zakazu, to mówcie, że jesteście zwolennikami zakazu. Rozumiem frustrację, bo wiemy o tych wszystkich wydanych pieniądzach.
Bardzo proszę o zajęcie miejsc i schowanie transparentów oraz plakatów. Bardzo proszę usiąść i schować transparenty, bo zarządzę znowu przerwę, a nie o to nam chodzi. Proszę usiąść. Dziękuję.
Ja rozumiem, że to jest frustrujące, mieć tyle pieniędzy, tyle wsparcia z różnych miejsc, ze Stanów Zjednoczonych, z Kremla, z całej światowej siatki fundamentalistów i żyć w kraju, w którym 70% obywateli chce legalnej aborcji. Ja rozumiem, że to jest frustrujące ciągle przegrywać w duszach ludzi, ciągle przegrywać ze swoją propagandą. Dalej widzę transparent. Chciałabym móc mówić w spokoju. Dobrze, to ja poczekam.
Bardzo proszę o schowanie transparentów i zajęcie miejsc.
Nie kłócimy się, nie.
Bardzo po raz kolejny proszę o to, żeby państwo usiedli i schowali transparenty.
Ja chętnie tu będę stała nawet 10 godzin, słuchajcie, nie ma problemu.
Im dłużej państwo trzymają te transparenty, tym dłużej będzie trwało wystąpienie.
To ja pokażę. A tu mam, słuchajcie, w związku z tym, że nie leci mi czas, bo państwo wspaniałomyślnie dali nam więcej czasu, to to jest symbol naszej inicjatywy. Nazywa się W Polsce Same to ogarniemy. Także zapraszam do...
Proszę wszystkich o zajęcie miejsc.
Kinga, siadaj. Weź Kinga, niech siada.
Bardzo proszę o kontynuowanie wystąpienia, a państwa proszę o zachowanie spokoju.
Bardzo dziękuję.
Dobra.
Bardzo proszę o kontynuowanie wystąpienia, a państwa proszę o zachowanie spokoju, bo inaczej będę prosić Straż Marszałkowską o interwencję. Proszę pozwolić na dokończenie wystąpienia i czekać w spokoju na swoją kolej. Bardzo proszę o kontynuowanie wystąpienia.
Ja rozumiem, ale tam się cały czas toczą jakieś dyskusje, są jakieś plakaty, więc nie wiem, jak mamy. No dobrze, rozumiem, że nie mam warunków do mówienia, ale okej. Przepraszam, możemy, bo to jakby to nie jest wystąpienie.
Bardzo proszę.